Cześć. Kolejna geometria analityczna, czyli koło w układzie współrzędnych. Temat dosyć krótki i prosty, jeżeli pamięta się temat dotyczący okręgu. Jak ktoś nie pamięta, to najpierw zapoznajcie się z okręgiem w układzie współrzędnych, a dopiero później koło, bo będziemy dużo bazować już na tamtej wiedzy. Takie szybciutkie przypomnienie, jeżeli chodzi o okrąg. Takie równanie opisywało okrąg w układzie współrzędnych ośrodku w punkcie AB i promieniu R. I teraz musimy się zastanowić, czym różni się koło od okręgu. Jeżeli mamy okrąg, to jest to taka sama obwódka, tak? Koło to jest ta obwódka plus ten wypełniony środek. Także <clears throat> jak znamy już równanie okręgu, to żeby sobie to zmodyfikować, żeby powstało nam koło, to zobaczcie. Równa się R, czyli to jest ta obwódka, a my chcemy mieć też wszystko w środku, czyli tutaj odległości będą zdecydowanie mniejsze od R, dlatego koło opisuje nierówność mniejsze lub równe R kwadrat. Tylko właściwie taka różnica jest, jeżeli chodzi o ten wzór, tak? Tutaj mamy nierówność, tutaj mieliśmy równanie. I przejdźmy sobie do kilku takich prościutkich zadań. Pierwsze, mamy obliczyć pole najmniejszego koła o środku w punkcie S minus 3, 2, jeżeli do tego koła mają należeć punkty ABC. No i tutaj mamy współrzędne punktu A minus 1, 3, współrzędne punktu B minus 2, 6 i współrzędne punktu C minus 6, 3. No to zwróćmy uwagę, jak będzie jak to nasze koło tutaj będzie wyglądało i co my potrzebujemy tak naprawdę, żeby policzyć pole. Przypomnijmy, wzór na pole koła to było pi r kwadrat, czyli brakuje nam tak naprawdę tylko promienia. Zobaczmy, jak sytuacja wygląda w układzie współrzędnych.
Ja tutaj jednostkę co 1 przyjmę, oczywiście. Czyli mam środek minus 3, 2. Tutaj mamy S i teraz takie punkty. Minus 1, 3, minus 2, 6 i minus 6, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, 3. Takie punkty mają należeć do tego naszego koła. To teraz zastanówmy się, jakie to musi być koło. No, gdybym ja sobie wzięła jakiś taki tutaj promień, tak, no to popatrzmy, żaden z tych punktów nie będzie siedział w tym kole. Jeżeli wezmę taki promień, takie koło narysuję, no to punkty A i C siedzą w naszym kole. Ten punkt tutaj, punkt B tutaj nie siedzi. No to powiedzmy, że wezmę sobie takie koło, teraz takie ogromne narysuję. Siedzi tutaj punkt A, punkt C, punkt B, ale czy dałoby radę zrobić mniejsze koło, tak żeby dalej te trzy punkty siedziały? No pewnie by dało, chociażby na przykład takie. Więc możemy tak naprawdę zauważyć, że promień nasz musi być taki, jak odległość punktu S od punktu B. Tak? To jest nasz promień. Wtedy punkty A i C będą siedziały w środku koła, a punkt B na obwodzie, czyli też do koła będzie należał. Ok, my sobie tutaj z rysunku już wywnioskowaliśmy, że promień to jest odległość B do S, a jak to zrobić, jak tego rysunku nie mamy? Powiedzmy, podali nam brzydkie liczby, jakieś pierwiastki albo strasznie ogromne i nie chce nam się po prostu tego rysować, albo ktoś po prostu rysować nie lubi. Nie ma problemu, możemy sobie policzyć odległości wszystkich trzech punktów, jakie są, czyli policzymy odległość punktu A od środka, odległość punktu B od środka i odległość punktu C. Korzystamy ze wzoru na odległość punktów. Ja już tutaj tak szybciutko. Ok, nie wyciągam nawet tych pierwiastków, bo aktualnie nie jest mi to potrzebne. Nie zastanawiam się, to oczywiście z 10. Nie zastanawiam się, czy da się wyciągnąć, czy nie. I teraz tak, skoro wszystkie mają należeć, to znaczy, że muszę wybrać ten punkt, który ma największą odległość, tak żeby ten, który ma największą odległość od środka, był właśnie na tym obwodzie i wtedy te z mniejszą odległością na pewno będą w środku siedzieć. Stąd tutaj z rachunków widać, że pierwiastek z 17 jest największy, czyli nasze R to po prostu pierwiastek z 17 No to pole koła to jest pi r kwadrat, czyli pi razy pierwiastek z 17 do kwadratu, co daje 17 pi. Jak kto woli. Ja osobiście nie przepadam za rysowaniem, więc prędzej bym pewnie zadanie zrobiła w taki sposób, ale tutaj też macie rysunek, żeby zobaczyć, skąd to się wzięło, że nie bierze się to tak z kosmosu. Ok, i troszeczkę sobie dalej porysujemy. Ja rysuję na gładkich kartkach, więc te moje rysunki nie będą jakieś idealne, ale żebyście dali radę, żebyście wiedzieli w ogóle, jak to robić. Zadanie drugie, czyli podaj interpretację geometryczną układu nierówności. Ok, no i weźmy sobie przykład A, x kwadrat dodać y kwadrat mniejszy lub równa 16, a tutaj mamy x dodać 3 do kwadratu, dodać y kwadrat większy lub równy 25. Jak popatrzymy sobie na te równania, to przede wszystkim musimy wiedzieć, od czego będziemy zaczynali, w sensie czego spodziewamy się na rysunku. Jeżeli pojawia Wam się x i y w kwadracie, to na rysunku spodziewajcie się tak naprawdę czegoś na bazie okręgu, na bazie koła, tak? Coś będziemy w tym stylu rysowali. Jeżeli pojawi Wam się x w kwadracie, a y w pierwszej potędze, spodziewajcie się paraboli. Zaś jeżeli pojawi Wam się i jedno, i drugie w pierwszej potędze, to prawdopodobnie to będzie jakaś prosta. Zaczynam od tego pierwszego, czyli x kwadrat dodać y kwadrat równa się 0. Mniejszy lub równe 0. Możemy oczywiście zacząć standardowo od narysowania okręgu, później będziemy się zastanawiali, co dalej. Czyli powiedzmy, że tutaj mamy równość, tak? Nic nie stoi przy x, nic nie stoi przy y, to znaczy, że środek jest w punkcie 0, 0. Tutaj promień jest równy 4, bo to jest nasze r kwadrat, czyli mam tak. 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Czyli rysuję sobie taki okrąg. I teraz patrzę, mam mieć mniejsze lub równe. Lub równe, no to właśnie ja już narysowałam, to jest cała ta obwódka i mniejsze, to znaczy, że ja tutaj w środku tego okręgu sobie po prostu siedzę, czyli wyszło nam koło. I co mamy dalej? Tutaj będziemy rysowali na początku okrąg o środku minus 3, 0, czyli tu. I jaki mamy promień? Mamy 5. Tu jest piątka. 5, 5, raz, dwa, trzy. Przeciągnę sobie to troszeczkę, 4, 5, czyli tu. No i rysuję.
Ok, lub równe, czyli właśnie mam ten obwód tutaj narysowany i teraz tak, my mamy większe lub równe. Gdyby było mniejsze lub równe, to byłoby koło, czyli zamalowalibyśmy środek, a co nam tak naprawdę tutaj powstanie? Większe to znaczy, że wszystko, co jest poza tym, tak? Czyli tak jakieś słoneczko nam tutaj powstaje. Taka przestrzeń z dziurą w środku. Ok, ponieważ my rozwiązujemy nierówno układ równań, układ równań oznacza, że i jedno, i drugie ma być spełnione, czyli wybieramy sobie po prostu część wspólną. To znaczy to, co jest pomalowane i jednym kolorem, i drugim. No to mamy rozwiązanie. Zerknijmy teraz na jakiś następny przykład. Może żeby nie były same okręgi, kółka i tak dalej. Weźmy x kwadrat dodać y minus 3 do kwadratu mniejsze lub równe 25 i y większy od x kwadrat. No i teraz jak spojrzymy, zgodnie z tym, co mówiłam, w pierwszej nierówności pojawiają nam się x i y w kwadracie, czyli spodziewamy się czegoś na bazie koła, okręgu. Zaczniemy od rysowania okręgu po prostu. Będziemy mieli środek w punkcie 0 i 3, czyli tutaj, i promień jest równy 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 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 No to rysujemy. Mamy mieć mniejsze lub równe, lub równe mamy mniejsze, czyli interesuje nas to, co siedzi tutaj w środku. I teraz patrzymy sobie na to, czego byśmy się tutaj spodziewali. Tak jak powiedziałam, x mamy tutaj w pierwszej, x mamy w drugiej potędze, y w pierwszej, więc zaczniemy po prostu od narysowania paraboli. Y równa się x kwadrat. Później będziemy się zastanawiali, mniejsze, większe, na razie coś takiego. Taką parabolę, jak ktoś nie pamięta, najlepiej narysować sobie na przykład na bazie tabelki. Wybieramy punkty minus 2, minus 1, 0, 1, 2. Czyli tutaj mamy 4, 1, 0, 1, 4. Ok. I teraz normalnie parabolę bym tutaj narysowała, tak? Ale zwróćcie uwagę, ja mam nierówność ostrą, czyli samo to, co narysuję, nie będzie mi do tej nierówności należało, więc ja tą parabolę od razu rysuję przerywaną linią. Zwróćcie uwagę, tutaj była nierówność to z kreseczką, czyli dopuszczam równość, dlatego narysowałam ciągłą linią. Tutaj mam nierówność bez kreski, czyli ostrą, więc przerywaną. No i teraz patrzę, moje y mają być większe od tego, no to pytanie, czy siedzimy tu, czy siedzimy tu? Większe to znaczy, że siedzę tutaj na górze.
No i oczywiście znowu układ równań, czyli wybieram układ równań nierówności w tym wypadku, czyli wybieram sobie część wspólną, w związku z tym to, co jest pomalowane i jednym, i drugim kolorem na raz, tutaj przerywana linia, tutaj już jest ciągła, no i ten środeczek, bo on jest dwoma kolorami pomalowany. I jeszcze jakiś jeden przykład, może teraz, żeby z prostą nam się coś pojawiło. X kwadrat dodać y kwadrat mniejsze od 9, x plus y, może tak Wam będzie łatwiej, y plus x mniejsze lub równe od 0. Oczywiście pierwszy to znowu będzie coś na bazie okręgu. No to rysuję. Środek jest 0, 0, promień jest równy 3. I zobaczcie, mam nierówność z kreską, więc ja od razu sobie to narysuję przerywaną linią, żeby mi się nie mieszało. Mam bez kreski, tak? Czyli nierówność ostrą. Mniejsze to znaczy, że środek. Czyli tak naprawdę jest to takie koło, ale bez tej obwódki, tak? Czyli to, co w środku jest ok, ale sama ta krawędź nie należy. I teraz jeżeli chodzi o coś takiego, jak przerzucimy sobie x na drugą stronę, to otrzymujemy taką nierówność. Czyli rysujemy prostą o równaniu y równa się minus x. Można z tabelki, można po prostu też pamiętać, jak taka prosta wygląda, tak? Mamy taką prostą. Ja od razu narysowałam ciągłą, ponieważ tu mam nierówność z kreską. I teraz popatrzmy, nasze y mają być mniejsze od tego. No to mniejsze to znaczy, że siedzimy pod tą prostą. Gdyby były większe, siedzielibyśmy nad nią. I jako układ równań, czyli znowu wybieramy część wspólną, no to tutaj mamy jak najbardziej ciągłą linię, ale tu mamy taką przerywaną. No i ten fragmencik jest pomalowany jednym i drugim kolorem naraz. Czasami też w podręcznikach pojawiają się zadania w drugą stronę, że dają już Wam gotowy rysunek, a my mamy podać układ nierówności opisujący ten podzbiór płaszczyzny, który oni narysowali. No to tak dla przećwiczenia na jakimś przykładzie, jakby to mogło wyglądać. Czyli rysunek już dostaniemy. Mamy powiedzmy coś takiego.
I coś takiego. Czyli taki pączek nam wyszedł. Pierścień, fachowo bardziej w matematyce możemy powiedzieć, że taki pączek, tak? No i powiedzmy, że to o to im chodzi, tak? Jak byśmy mogli to sobie opisać? Gdyby nie było tej dziury, byłoby fajnie, bo zauważmy, że to by było koło tak naprawdę o środku w punkcie 0, 0 <clears throat> i promieniu 3. Czyli to by było bez tej dziury, tak? Całe to jakby tutaj też było zamalowane, byłoby ok. A my musimy sobie tą dziurę wyrzucić. To jest znowuż koło o promieniu, o środku w punkcie 0, 0 i promieniu 1. <clears throat> 9. Oczywiście, tak? Tutaj przecież piszemy r kwadrat. Znowu by mi ktoś później napisał, że jest błąd. Czyli mamy 9. Oczywiście jak zauważycie błąd, jak najbardziej mówcie o tym, bo to warto, każdy błędy popełnia, nie? I teraz tak, ponieważ my to chcemy wyrzucić, to znaczy, że my nie siedzimy tutaj w środku, tylko siedzimy na zewnątrz. Ale w związku z tym, że tutaj nie ma żadnej przerywanej linii, to ja robię sobie tą nierówność z kreseczką i mamy układ równań właśnie opisujący to, co chcieli. I jeszcze jakiś taki troszeczkę bardziej skomplikowany przykład. Wybaczcie, te moje rysunki nie są najlepsze. Ok. Dobra. No i powiedzmy, że oni coś takiego od nas chcą, tak? No to po pierwsze, zobaczmy. Gdyby <clears throat> to było całe zamalowane, to byśmy mieli koło o środku w punkcie 0, 0 i promieniu równym 4, czyli tutaj piszemy 16. I teraz co się dzieje? Odcięłam taką połówkę tutaj od tego koła, tak? Czyli po tej linii. Ta prosta, my już nawet ją dzisiaj rysowaliśmy, to jest prosta y równa się minus x. I teraz tak, my siedzimy pod tą prostą, czyli wybraliśmy to, co jest mniejsze, tak, bo jesteśmy pod. Nierówność jest ostra, ponieważ ta prosta tutaj od razu widać, że jest narysowana taką przerywaną linią. I z tej naszej połówki jeszcze wyrzucili takie małe kółko.
To by było, <clears throat> tutaj byśmy mieli środek w punkcie minus 2, minus 1, o promieniu 1, tak, bo widać, że promień tutaj jest jedynką. I teraz, ponieważ tutaj mamy dziurę, to znaczy, że wybraliśmy to, co jest na zewnątrz, no to mamy większe. Widać wyraźnie przerywaną linię, czyli nierówność jest ostra, bez kreseczki. I to jest właśnie ten układ równań, który będzie opisywał ten podzbiór płaszczyzny. Tu więcej troszeczkę rysowania od koła, no bo nie ma już co pokazywać zwijania i tak więcej rysowania niż w okręgu oczywiście, tak? Bo nie ma już co pokazywać zwijania, bo to już umiecie na pewno. Dzięki.